To najważniejsze spotkanie biznesowe polskiej ściany wschodniej. Ponad tysiąc przedsiębiorców, polityków oraz samorządowców przyjechało do Białegostoku. Przez dwa dni toczyć się będą tu rozmowy o przyszłości pięciu wschodnich województw naszego kraju.
To państwo ponad, co nas bardzo cieszy, zarejestrowanych ponad tysiąc trzysta gości z kręgu biznesu, polityki, samorządu, świata nauki. Zaświadczacie też o tym, że mamy do czynienia z największą i myślę też najciekawszą tego typu imprezą dotyczącą Polski Wschodniej, zlokalizowane, zlokalizowaną w Polsce Wschodniej.
To trzecia już edycja Wschodniego Kongresu Gospodarczego.
Wschodni Kongres Gospodarczy to jest wyjątkowe wydarzenie, jeżeli chodzi o promocję gospodarczą i rozwój naszego województwa, ale też i województw Polski Wschodniej.
Słyszę wschód, po pierwsze wschód to przypomina mi się scena z filmu Seksmisja, kiedy ci bohaterowie uciekają i jeden z nich mówi: chodźmy na wschód, tam musi być jakaś cywilizacja. I właśnie myślę, że my osiągamy już ten, te, tę świadomość, która, która była, była w tamtym czasie, bo rzeczywiście Polska Wschodnia i nasze również województwo, nasze miasto staje się coraz bardziej atrakcyjne dla inwestorów.
Jedna z najważniejszych dyskusji dotyczyła wykorzystania środków z Unii Europejskiej przez wschodnie województwa. Ważnym tematem był wpływ kryzysu we wspólnocie na sytuację jej wschodniej flanki oraz najbliższych sąsiadów.
Jestem po rozmowach z przyjaciółmi z Ukrainy i ten kryzys Unii Europejskiej wcale nie pomaga w tworzeniu warunków do otwartej, konkurencyjnej gospodarki.
Sporo uwagi podczas kongresu poświęcono zagadnieniu bezpieczeństwa energetycznego na wschodzie, zwłaszcza w kontekście tlącego się konfliktu tuż za naszą granicą.
Czy jesteśmy takim zintegrowanym regionem? No oczywiście jest to w, w sferze koncepcji e, jak najbardziej uzasadnione, natomiast realnie dopiero po dwudziestu pięciu latach zbudowaliśmy pierwszą linię energetyczną pomiędzy e, tym e, no, regionem, powiedzmy bardziej na zachód i, i państwami bałtyckimi, które są w końcu i w Unii Europejskiej, i w NATO. A rozmawiamy dopiero o kolejnych projektach, o, o połączeniu gazowym, o synchronizacji. Te wszystkie projekty, one właśnie de facto, praktycznie e, będą oznaczały, że, że z, takiego, z takiej sfery hipotetycznej rzeczywiście stajemy się e, zintegrowanym regionem.
Tegoroczny kongres w dużym stopniu poświęcony jest młodym przedsiębiorcom. Po raz pierwszy w Białymstoku zorganizowano Top Startup Polski Wschodniej.
Myślę, że to dla nas olbrzymia szansa. Mamy jakiś wydźwięk dzięki temu.
Wpłynie to na pewno na naszą promocję, na postrzeganie naszej marki i w ten sposób też chcemy iść krok dalej, krok naprzód, szukając i zarówno użytkowników, zarówno inwestorów.
Dziesięć najciekawszych projektów wyłonionych przez eksperckie jury wystawiło własne stoiska, próbując w ten sposób zachęcić wielki biznes do zainwestowania w ich firmy. Adam Sierak, W N P kropka P L.